Felietōn pod tytułym Kuchyń obsztelować. Miało tego być coroz mjynij, ale jakosi tego niy widać, bo nikierym je mało wywiesić jedno chwolidło i poradzōm na kupie dać aże trzi. A wypisowane sōm na tych chwolidłach taki rozmajte gupoty, że niy idzie sie moc razy ani skapować, ło co sie rozchodzi. Dejmy na to, taki wielki, zrobiōne s plechu trzi na kupie chwolidła prawiōm nōm ô tym, że jakisi Góra robi kuchynie dlo krōla. Krōlōw uż downo w Polsce ni ma, a tym tuplym aji w Cieszynie, ale kōmusi sie to poskłodało do rymu i tak to napisoł. Jo by mu poradził, coby raczyj napisoł to kapke po naszymu, to aji Czesi prziszliby na to, ô co sie rozchodzi. Fajnie by sie to cosi takigo czytało, jakby to było napisane, dejmy na to, tak: Robiym kuchynie, kiere se możecie ôbsztelować yno w Cieszynie. I uż każdy by wiedzioł, kaj z piniōndzami mo prziś. Te chwolidła sōm wielki, że jak kierysi cudzy żynie autym po ulice Liburni, to na zicher bydzie mioł zarozinko we swoji czepōni to, że ci krōle, kierzy eszcze w Europie egzystujōm, bydōm musieć nawszczywić nasz Cieszyn i kuchyń se tu ôbsztelować. A jak sie ta rzecz eszcze po świecie rozyndzie, to gdo wiy, że możne aji cysorz z Japōniji przijedzie za takōm kuchyniōm do Cieszyna. Wszecko je przeca dzisio na świecie możne, bo siednōć do swojigo europlanu każdy krōl może i roz dwa już bydzie w Cieszynie. Kiejsi Franciszek Józef aż sztyry razy nawszczywił nasze miasto, chocioż na zicher u siebie dōma we Wiedniu mioł stolorza, kiery mu meble do kuchyniŏ isto zrobił. Coby eszcze tych chwolideł było mało, to tyn pōn Góra, kiery te kuchynie robi, dorzōndził sie isto z kimsi takim, co paniczkōm poprawioł figury, i te ôba słowa, figura i góra, sie tyż zrymowały. I podziwejcie sie, jako to nikiedy mało trzeja, coby ludziōm zamieszać w czepōniach. Tōż miyjcie sie wszeccy dobrze i wiesiołego popiōntku.